Dzień dobry.
Dzień dobry.
Katarzyna Stańczak.
Daria Czarnecka. Kontynuujemy nasze rozmówki. No i chciałyśmy porozmawiać, rozmawiałyśmy już o związkach, o tych relacjach prawidłowych w związku, a w dzisiejszych czasach jest tak, że niekoniecznie te relacje kończą się na jednym związku.
Mhm.
Często wchodzimy w kolejne związki i tutaj chcemy porozmawiać o tej dynamice w kolejnych związkach, jak to wygląda z autopsji, a jak to powinno być, żeby była harmonia, żeby było dobrze.
Mhm. Mhm.
Kasiu, to twoje pole do popisu.
No tak, jeżeli zdarzy się tak, że związek się rozpada, związek, w którym są dzieci, to już rozmawiałyśmy, żeby to było jak najmniej bolesne dla dzieci, żeby na nich nie przenosić, ale te dzieci zawsze zostaną naszymi dziećmi.
Mhm. Dokładnie.
I teraz zawieramy nowy związek, to tak jak mówiliśmy o hierarchii, o pierwszeństwie w rodzinie, czyli że dla męża żona jest pierwsza, dzieci są dopiero kolejne, to w momencie, kiedy mamy już dzieci i zawieramy nowy związek, to te dzieci z pierwszego związku są pierwsze, przed nowym partnerem.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że one były wcześniej. My poznaliśmy nowego partnera, mając już dzieci.
Mhm.
One przyszły wcześniej, więc one mają pierwszeństwo. Co nie znaczy, że teraz mamy tej nowej partnerce umniejszać, albo że nasze dzieci mają wejść jej na głowę i jej nie szanować, bo ona jest partnerką.
Mhm.
One są jakby mniejsze jako dzieci, bo są tylko dziećmi, ale są pierwsze, czyli tu w tym momencie na przykład druga żona ma, po jej stronie jest taka dynamika, jeżeli ona chce się tutaj mądrze zachować i dobrze i zgodnie z porządkiem, to ona nigdy nie będzie stała na drodze swojemu partnerowi do jego dzieci.
Mhm.
Ona będzie je szanowała, będzie go wspierała w tym, żeby miał z nimi kontakt.
Będzie po prostu je szanowała. Mhm.
Nie zabroni mu nigdy z nimi się spotkać, odwiedzić, jechać.
I tym dzieciom nie zabroni odwiedzać ich w ich domu.
Tak, tak.
Mhm.
Nigdy nie może być tak, że na przykład on musi jechać do dziecka, bo na przykład jest chore, z jakiegoś powodu dać mu więcej uwagi, a ona w tym momencie powie, że ja się nie zgadzam, bo miałeś ze mną gdzieś tam iść, czy tak dalej, nie?
Mhm.
Jeżeli to zdrowo płynie, to to się unormuje. Jeżeli, no najczęściej jest tutaj chęć, bo jeżeli zawieramy ten nowy związek, no to chcemy mieć tą nową partnerkę, mężczyzna chce, więc nie będzie się poświęcał tym dzieciom ponad miarę.
Mhm.
Wszystko popłynie zdrowo, natomiast nigdy ona nie może wypowiedzieć się źle o jego dzieciach.
Mhm.
To jest też bardzo ważne, nawet jak on na przykład mówi coś tam, no to ona może wysłuchać, ale nie może sama z siebie powiedzieć, bo twoja córka to co ona sobie wyobraża, bo coś tam.
Mhm.
One były pierwsze.
On może, ale ona nie.
Tak, ona nie. Ona nie. I tak samo o tej pierwszej żonie. Bardzo ważne uznanie jest pierwszej żony, żeby związek się udał. Drugi.
Czyli ta kobieta, mówisz teraz o tej drugiej żonie, że powinna uznać tą pierwszą.
Tak. Tak, tak.
No właśnie, opowiedz o tym.
I przede wszystkim on, tak? Jeżeli on się z tą pierwszą ładnie rozstał, to o czym mówiłyśmy, że zawsze będzie widział w niej matkę swoich dzieci, będzie w tych dzieciach widział matkę i patrząc na dzieci będzie wracał do tych miłych chwil, no to on wtedy też się ładnie z nią rozstanie.
Tak.
On mówi, dziękuję ci za wszystko, co dobre było między nami, przepraszam za to, co z mojej strony złe, dziękuję za to wszystko, co sobie daliśmy, nasz czas się skończył, idziemy dalej.
Mhm.
Jeżeli oni tak mądrze potrafią zrobić, to wtedy i tej kobiecie drugiej jest łatwiej.
Mhm.
Ona tak samo musi uszanować tą żonę jako matkę jego dzieci i to, że ona była pierwsza. I ona w tym momencie gdzieś w duchu mówi, szanuję cię, kłaniam się przed tobą, ty jesteś pierwsza, ja jestem ta druga. I może jeszcze powiedzieć coś takiego, proszę patrz życzliwie na to, że będziemy szczęśliwi. I dziękuję ci, że mam mojego męża twoim kosztem.
Mhm.
Bo to poniekąd tak jest. Nawet jeżeli my nie mieliśmy wpływu na to, ja nie miałam wpływu na to na przykład, że mój obecny mąż rozstał się ze swoją żoną, bo to nastąpiło wcześniej, to gdyby to nie nastąpiło rozstanie, nie miałabym męża.
Tak.
Więc dziękuję tej kobiecie w duchu, że ona pozwoliła mu odejść i dzięki temu ja mam męża.
Tak.
Więc to jest bardzo duże takie duchowo uznanie.
Ważne. Tak samo mężczyzna powinien uznać poprzedniego mężczyznę partnerki.
Tak, tak, że dzięki niemu ma teraz partnerkę.
Tą partnerkę.
I bardzo często my pomstujemy na tych byłych partnerów, więc w tym momencie obecny partner nie powinien jakby podejmować tutaj tego.
Bo to się zemści. No nie, a sam od siebie już absolutnie nie ma.
Czyli powinien to jakby to zło uciąć.
Tak, tak, uszanować.
Nie.
Nie może obecna żona mówić źle o pierwszej żonie, bo jej po pierwsze nic do tego, po drugie dzięki niej ma męża, po trzecie zawsze się to źle skończy, bo ten związek się nie uda.
Tak.
Bez uszanowania pierwszego związek się nie uda. Bert Hellinger idzie jeszcze dalej, mówiąc o tym, że żadna więź nigdy już nie będzie tak silna jak ta pierwsza. Ten pierwszy system, pierwsze małżeństwo, z którego mamy dzieci, jest bardzo silne. I tylko wtedy się związek kolejny uda, jak to uszanujemy. Im bardziej tego nie uszanujemy, to i zaczniemy wchodzić w jakieś takie lekkie związki, to w pewnym momencie możemy w ogóle przestać czuć więź. Nie będziemy w stanie już zbudować trwałego związku. Przez nieposzanowanie wcześniejszych więzi. Im bardziej go uszanujemy, tym bardziej pewne, że zbudujemy znowu dobry związek. On nie będzie tak silny jak pierwszy, ale może być silny, może być fajny. Pojawiają się też tam dzieci, więc tak naprawdę nowy system tworzy się w momencie, jak pojawiają się dzieci. Jak para już nie zamierza mieć dzieci, to już troszkę inne są te dynamiki.
Mhm.
Nowy system to jest taka ciekawa zależność, bo nowy system ma pierwszeństwo przed starym, ale z kolei trzeba uznać ten pierwszy.
Mhm.
Czyli dzieci dla partnera są pierwsze
Rozmawiamy.
z tego pierwszego związku. Ta żona jest pierwsza, ale nowy system jest pierwszy przed starym systemem.
Mhm.
Dlatego jak na przykład zdarzy się tak, że mężczyzna ma dziecko z inną kobietą, to powinien opuścić żonę i założyć nowy system z tą nową kobietą. Nowe dziecko, nowy system, ale jednocześnie uznanie pierwszeństwa tamtych dzieci. To samo kobieta.
Mhm.
Jeżeli kobieta ma dziecko z innym mężczyzną, powinna pójść do tego nowego mężczyzny i z nim założyć nowy system. Tak się to przejawia.
Tak to wygląda w porządkach miłości.
Tak. Jeżeli na przykład mężczyzna nie pójdzie do nowego systemu, do kobiety, z którą ma nowe dziecko, zostanie na przykład, bo żona tego chce, on też stwierdzi, że tak mu wygodniej, z jakiegoś powodu nie chce się wiązać, to nie będzie się wiodło dobrze ani jego obecnemu systemowi, tym dzieciom, ani tamtej kobiecie i temu nowemu dziecku.
Mhm. Niesamowite.
Tak.
Czyli energia po prostu nie płynie wtedy, gdzieś to się wszystko blokuje.
Nie, tak. Życie chce płynąć do przodu. Nowe życie, nowa szansa, ale potrzeba to życie chronić.
Mhm.
Więc jeśli Poszedłeś tak daleko, że masz dziecko, to weź za to odpowiedzialność.
Mhm.
Natura tutaj tak to wymyśliła, bo te porządki wynikają z natury, że tamte dzieci są już odchowane, co nie znaczy, że on ma tracić z nimi kontakt, one są pierwsze, ale tu jest nowe dziecko, bezradne niemowlę i trzeba o nie zadbać, a do tego zadbania potrzebna jest mama i tata.
Z natury. Tak. Mhm.
I tak to się odbywa. I to się pojawia wtedy wykluczenie, bo na przykład jeżeli nie założy się tego nowego systemu, to tamta kobieta z tym nowym dzieckiem jest jakby wykluczona, nie istnieje, nie mówi się o niej. Być może on płaci alimenty, ale na przykład nie kontaktuje się z dzieckiem, a nawet jeśli się kontaktuje, to ona jest gdzieś tam z boku. I wtedy może się tak zdarzyć, że na przykład jedno z jego dzieci będzie reprezentować tamtą kobietę, to jej dziecko.
Mhm. Z tego pierwszego małżeństwa.
Tak, tak, tak,
Będzie reprezentantem dziecka.
tak, tak. I na przykład córka zacznie kłócić się z mamą, bo będzie reprezentantką tej kochanki, tamtej kobiety. I ona w tym momencie, nawet jeśli w tej rodzinie hierarchia była zawsze zachowana, o czym już mówiliśmy kiedyś, że córka będzie dzieckiem, ale ona w tym momencie będzie reprezentować tą kobietę, której nie uznano, więc też zacznie wchodzić w rolę rywalki dla matki.
I czy w tej dziewczynie, w tej córce będzie też złość na tą nową partnerkę, z którą on ma dziecko?
W niej będzie jednocześnie złość na tą nową partnerkę, ale będzie też rywalizować z matką.
Ojejku, czyli między młotem a kowadłem.
Ona tak, ale bo ona tego nie czuje jakby. Ona na przykład bierze matki złość na tamtą partnerkę, ale jednocześnie pojawiają się w niej jakieś takie emocje, energie, że ona walczy z matką. Ona próbuje.
I sama będzie miała pewnie problem ze stworzeniem związku.
Tak, tak, bo jest znowu gdzieś tu zaplątana, uwikłana, dlatego to jest tak ważne, żebyśmy stali w tej dorosłości i brali odpowiedzialność za te swoje decyzje, za te swoje kroki, posunięcia i tak dalej. To jest właśnie dorosłość.
To jest niesamowite to, co teraz mówisz.
Tak samo jeśli te dzieci z pierwszego małżeństwa będą nieuznane z różnego powodu, on na przykład rozstał się z pierwszą żoną, poszedł do tej nowej kobiety i teraz on nie ma kontaktu ze swoimi dziećmi z pierwszego małżeństwa, bądź jeszcze ta partnerka blokuje go w tym, to to nowe dziecko będzie też reprezentować tamte pierwsze dzieci.
Tak. Tak.
Będzie na przykład stwarzać te same problemy, nie będzie umiało iść swoim życiem, zacznie z ojcem tak samo rywalizować, bo będzie mieć złość na ojca, wchodząc w energię tamtego na przykład syna z pierwszego małżeństwa, który jest zły na tatę, że zostawił go.
Mhm.
I teraz ojciec jest w drugim związku, ma znowu syna tutaj, z którym jest.
Aha.
A ten syn jest na niego zły i nie wiadomo, o co w ogóle chodzi. I bez przerwy się ścierają i kłócą i choćby nie wiem ile uwagi poświęcą, to syn jest zły na ojca, bo niesie złość tamtego dziecka.
Ale to można uporządkować.
Można to uporządkować, można to zobaczyć w ustawieniu grupowym albo indywidualnym, poczuć, jak to działa, bo to, że ja o tym opowiadam, to jest jedno, ale zobaczenie tego obrazu, poczucie, stanięcie na tym miejscu się dzieje z udziałem reprezentantów, ale przychodzi taki moment często, kiedy ja proszę klienta, to stań teraz na swoim miejscu i poczuj, jak to jest.
Tak. Mhm. Mhm.
I to poczucie daje o wiele więcej niż takie słuchanie. I wtedy rzeczywiście, jeżeli jesteśmy gotowi to przyjąć, przeformatować jakoś to swoje życie, ponaprawiać te błędy, wziąć swoją część odpowiedzialności, to wtedy to się magicznie zmienia.
Mhm. Mhm.
I mam...
Mhm. Że świat fizyczny nam pokazuje to, co zmienimy, przetransformujemy w sobie wewnątrz, to świat zewnętrzny nam to od razu pięknie pokaże.
Tak. Tak. Jest wiele takich przypadków, że na przykład rzeczywiście uznanie tego, że zostawiłem tamte dzieci i to nie było dobrze, że one nie były pierwsze.
Mhm.
Ustawienie zaczyna jakby w duszy robić swoje i to jest proces długi, dlatego na przykład czasem to jest parę miesięcy, rok nawet od ustawienia, jak to pracuje, jak się zaczyna dziać i na przykład odbudowuje się kontakt z tamtymi dziećmi, które na przykład są już dorosłe i do tej pory nie chciały ojca znać, a nagle odzywają się nawet same z siebie i zupełnie zmienia się ten stosunek i zmienia się na przykład też stosunek tego obecnego dziecka, które przestaje już być złe na ojca, bo w momencie jak on pojednał się z tamtym synem, to ono już nie musi tego nieść.
Mhm. Mhm.
I dlatego to pracuje w tym momencie dla dobra wszystkich. Na przykład taki ojciec robi sobie ustawienie, a działa to na tamte dzieci, na te dzieci, na żonę, na wszystko.
Mhm. Mhm. Niesamowite.
No.